Hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku. Słuchajcie, co mnie zaciekawiło w tej zdrapce, to liczby w ogóle, jakie tutaj są. Ja mówię, ja, o ja, ale normalnie liczby. E, zobaczymy, czy to w ogóle coś e, da, czy nie. No nie wiem, zobaczymy, tak? E, dobra. No to co, lecimy z tym, nie? Zobaczymy. Ja po prostu ja nie mogę się <laughs> powstrzymać, nie mogę się powstrzymać. Naprawdę, bo to ostatnia, e, ostatnia była w mojej e, paczuszce e, zlepka i po prostu stwierdziłam, że no okej, jak już leciało tamto, to, to też już zrobię. Czyli co? E, może, czekajcie, bo wezmę tutaj, no i tak jest, bardzo dobrze widać, bardzo super. E, czyli co, diamencika szukamy i gdzie ta kamerka? Dobra, diamencika i worek, tak? E, ostrość różnie to bywa z ostrością, ale to myślę, że wszystko zobaczycie. I co? Tutaj mamy o czternaście, czterdzieści cztery. Ej, <laughs> dobra, czterdzieści cztery. Dobra, dwadzieścia cztery. A no nie wiem. Ha, czy to od razu zdrapać? Dobra, drapiemy, nie ma co. dwadzieścia trzy. dwadzieścia trzy. Równie dobrze mogłabym po kolei iść każdego dnia, nie? Ale to wiecie. Dobra. trzydzieści jeden, tak. Dobra, lecimy. czterdzieści osiem. Ja to wiecie, to tak po prostu. Okej, czterdzieści cztery. Dobra, patrzę tutaj na samą zdrapkę, a nie patrzę na, um, na kamerkę, dlatego muszę czasami pauzę. Aha, tu jeszcze jedno, dobra. Zasłoniła tutaj, dobra, trzydzieści cztery. Dobra. Czekajcie, dwadzieścia trzy. Dobra, bo pominęłam troszkę. Okej. Dobra. Ciekawa jestem, czy wy coś dzisiaj wydrapaliście jakieś. Mm. Jej, to jest po prostu, słuchajcie, to jest taka, taka fajna naprawdę zabawa. Ja sprawdzam, ile razy zawsze te czterdzieści. Słuchajcie, ja tu wprowadzę jeszcze, wiecie co wprowadzę? Że będę po prostu lotto tutaj przy Was po prostu skanować, tak? Mam tam e, kupon, który zeskanuję, tak? Ale to w odpowiednim czasie, tak? dwadzieścia trzy, dobra, bo się rozgadałam. Okej, dobra, jest tu. Dalej lecimy.
Dobra. czternaście i cztery. Słuchajcie, te liczby naprawdę, te czte-, czwórki, wszystko co jest, ja już Wam to nieraz mówiłam, nie? No, trzy, trzy. O kurde, jest. <laughs> Jest! Słuchajcie, yy, ja widziałam po prostu, że, bo to tutaj te liczby, nie? I to tak, kurde, takie zastanawiające. E, oczywiście, bo słuchajcie, ja mam obsesję na punkcie liczb. Naprawdę, ja mam obsesję na punkcie liczb. E, naprawdę. I, i ja to wszędzie po prostu obliczam. E, no, no, ale to wiecie, no, fajnie, bo to już mi się zwróci piątka. Aha, o, cztery jedenaście. To są po prostu. Dobra, no to co? Da, da, da. No to zwróci się. Na pewno, bo to jest minimum pięć funtów, będzie się zwracać. No to super. Ja się po prostu już mega fajnie cieszę. Jeszcze słuchajcie, e, jeszcze sobie tutaj sprawdzę. Poczekajcie chwilkę, ja sobie pauzę tutaj. Dobra, słuchajcie. No to co? Lecimy. Nie ma, nie ma innej, ale tu lecimy. No i co? Piątka będzie. Jest. Mhm. No i co? Fajnie. Najlepsze, żeby właśnie się zwróciło, tak? A, czyli będzie reinwestycja, tak? Te zdrapki, które, e, które wcześniej wygrałam, e, będę pod koniec tygodnia kupywać e, za te wszystkie e, pieniążki nowe zdrapki, czyli tam było trzydzieści pięć, tutaj idzie pięć, czyli czterdzieści. No i po prostu co tydzień będziemy po prostu łapać, łapać jakąś fajną zdrapeczkę, tak? I postaram się tutaj konsekwencje e, trzymać, żeby zdrapać po prostu o... Tylko chciałabym to zrobić, żeby to było o jednej porze. Właśnie albo rano, albo... E, no zobaczymy, tak? Zobaczymy. W każdym bądź razie, słuchajcie, ja tu wprowadzam jeszcze coś takiego jak e, skanowanie lotto, tak? Będziemy skanować po prostu tutaj e, lotto, tak? Tikety i będziemy po prostu patrzeć. E, dlatego, że ja Wam już mówiłam, że mam tutaj e, na punkcie liczby. Ja uwielbiam liczby i, i wierzę, że we wszechświecie są wszędzie e, po prostu liczb, e, frekwen-, e, e, frekwencji, tak? Wszystko się opiera, e, tak? I, i moim zdaniem no, liczby to nie przypadek, tak? Coś jest w nich i po prostu em, będziemy wybierać, ja będę przy Was wybierać po prostu liczby, tak? Na pewno będą to czwórki, tak? Zastanawia mnie właśnie cztery, cztery, czternaście, czterdzieści, tak? dziewiętnaście, tak? osiem, sześć też. Mhm. Więc to też jest takie, takie zastanawiające. Tutaj jest czterdzieści jeden, czyli wszystko, co związane z czwórkami, wystąpiło tutaj. Nie ma pojedynczej czwórki, widzę chyba, ale praktycznie same czwórki, czyli czterdzieści, czternaście, czterdzieści jeden, czterdzieści cztery. Słuchajcie, jakby tak zagrać same czwórki. E, ciekawa jestem, czy w ogóle kiedykolwiek było coś. A jest czwórka, jest czwórka, jest. Słuchajcie, ciekawa jestem naprawdę. Wszystko, o, czterdzieści cztery. A no jest, no słuchajcie, no popatrzcie. To jednak nie przypadek, że no wpadła w moje ręce ta zdrapka, bo ja przyciągam te czwórki, wszystko właśnie czwórki, double czwórki, czyli osiem, tak? Więc no zobaczymy po prostu, jak to dalej będzie. Na pewno będę wrzucać, um, będę, będziemy tutaj pokazywać mniej więcej, pokażę Wam, jak to wygląda tutaj w U K z tymi, um, z tymi loteriami, jeżeli chodzi o Euromilion czy inne, e, które e, czasem moja córka też lubi zagrać, więc zobaczymy, po prostu będziemy wybierać te cyferki. No. Inwestycja. Jednym słowem. Pa.